Ogromna flota powietrzna, której zadaniem jest ochrona terytorium Rosji, na którą Kreml wydał biliony rubli, nie jest już taka jak kiedyś. Rosyjskie mig dwadzieścia dziewięć, mig trzydzieści jeden, Su dwadzieścia siedem, Su trzydzieści cztery i wszystkie warianty flankerów zaczęły ostatnio przypadkowo bombardować własne osady. Tak dobrze słyszeliście. Piloci samolotów Putina atakują teraz Rosję zamiast Ukrainy. Do tych przypadkowych bombardowań dochodzi często zwłaszcza w obwodzie biełgorodzkim. Według analizy ukraińskiego wywiadu wojskowego z siedemnastego listopada rosyjscy piloci przypadkowo zbombardowali Biełgorod osiem razy w ciągu jedenastu dni. Te przypadkowe bombardowania w połączeniu z atakami przeprowadzonymi przez Ukrainę spowodowały powtarzające się przerwy w dostawie prądu w regionie, pogrążając go w ciemnościach. W listopadzie dwadzieścia zero mieszkańców Biełgorodu zostało pozbawionych prądu. Doniesiono, że przyczyną tej przerwy był poważny atak rakietowy wieczorem ósmego listopada. Atak wymierzony był w elektrownię cieplną Łucz w Biełgorodzie. piątego października Rosjanie ogłosili, że przeprowadzili atak rakietowy na stację transformatorową Łucz w Biełgorodzie. W wyniku tego ataku czterdzieści zero mieszkańców Biełgorodu zostało pozbawionych prądu. Ale teraz te ukraińskie naloty nie są już potrzebne. Rosyjskie siły powietrzne omyłkowo bombardują wszystkie strategiczne obiekty w kraju, w tym Biełgorod, transformatory energetyczne, zakłady naftowe i wiele innych zasobów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku rosyjscy piloci omyłkowo zbombardowali swój własny kraj Rosję łącznie sto dwadzieścia osiem razy. Jeden z najnowszych przykładów takiego ostrzału własnego, czyli samonalotu, miał miejsce zaledwie kilka dni temu w obwodzie biełgorodzkim. Wieczorem szóstego grudnia rosyjscy piloci wystartowali z Biełgorodu, aby zaatakować Ukrainę. Zamiast tego zrzucili na swoich ludzi odłamki szrapnele i ciemność. Nie był to zwykły błąd pilota ani odchylenie od współrzędnych. Tę sytuację postrzegano jako najdobitniejszy dowód na to, że machina wojenna Putina stała się śmiertelną pułapką nie tylko dla Ukrainy, ale i dla istnienia samej Rosji. Kiedy ulice Biełgorodu pogrążyły się w ciemności, a prawie dziesięć zero domów pozostało bez światła, tylko jedna prawda została oświetlona. Rosyjskie siły powietrzne stały się niekontrolowaną katastrofą, wysadzając elektrownię w swoim mieście i zrzucając własną amunicję na własnych mieszkańców. Kiedy przyjrzymy się anatomii tego incydentu, obraz, który się wyłania, przypomina raczej tragiczną, komiczną katastrofę przemysłową niż scenę wojenną.
Według relacji rosyjskich mediów P P L i naocznych świadków na kilka sekund przed incydentem na niebie słychać było dźwięk samolotu odrzutowego lecącego nisko w kierunku granicy z Ukrainą. Po usłyszeniu tego dźwięku rozpoczął się proces, który pogrążył dziesiątki tysięcy mieszkańców Biełgorodu w ciemności. Gubernator obwodu Wiaczesław Gładkow, najwyraźniej próbując zatuszować incydent, niejasno stwierdził, że na miasto spadła niezidentyfikowana amunicja. Jednak analitycy OSINT i lokalne źródła już odkryły prawdę. Miasto zaatakowała bomba lotnicza o dużej sile rażenia przypadkowo zrzucona z rosyjskiego samolotu sił powietrznych. Bomba nie trafiła w strategiczny cel wojskowy, lecz w podstację elektryczną przy ulicy Storożewaja, serce cywilnej infrastruktury Biełgorodu. Siła eksplozji utworzyła ogromny krater na ziemi, pochłonęła stację transformatorową i pozostawiła dziesiątki tysięcy rosyjskich obywateli w mroźnym zimowym chłodzie bez prądu i w ciemnościach. Podobno w Biełgorodzie nadal występują przerwy w dostawie prądu. Szczegóły techniczne wykraczają poza same przerwy w dostawie prądu. Opłakany stan armii rosyjskiej w Biełgorodzie staje się coraz bardziej widoczny. Rosja próbuje przekształcić bomby serii F A B pozostałe po czasach radzieckich w inteligentne bomby szybujące, montując do nich niedrogie zestawy skrzydeł. Teoretycznie bomby te powinny rozkładać skrzydła po zrzuceniu z samolotu i szybować przez kilometry, aby uderzyć w pozycje ukraińskie. Jednak praktyka brutalnie obaliła tę teorię. Najprawdopodobniej podczas incydentu w Biełgorodzie wydarzyło się to. Samolot zrzucił bombę, ale prowizoryczny mechanizm skrzydeł nie otworzył się. Albo zablokował się elektroniczny system naprowadzania, albo z powodu presji ukraińskich środków walki elektronicznej, albo po prostu z powodu zaniedbań. Stos żelaza niosący tony materiałów wybuchowych zamiast lecieć w dół spadł niczym kamień prosto na rosyjskie miasto. Twierdzenie gubernatora Gładkowa o niezidentyfikowanej amunicji było w rzeczywistości swego rodzaju przyznaniem się do bezradności. Gdyby bowiem zidentyfikował tę amunicję, musiałby o tym powiedzieć swoim ludziom. To nie wróg zostawia was w ciemności i zimnie niszczy wasze domy, ale wasi własni piloci, których karmicie swoimi podatkami. Fakt, że w momencie eksplozji nie zabrzmiała syrena alarmowa, również to potwierdza, ponieważ systemy obrony powietrznej nie namierzają własnych samolotów. To był śmiertelny gol samobójczy strzelony przez Rosję. Taki, który zmienił życie jej własnych obywateli, a nie wynik. Gdyby ten incydent był odosobnionym przypadkiem, moglibyśmy nazwać go mgłą wojny. Jednak dane wyraźnie wskazują, że nie był to wypadek, lecz systematyczny nawyk. Rosyjskie siły powietrzne uczyniły z bombardowania własnego terytorium rutynową procedurę operacyjną.
Nagrania opublikowane przez ukraiński wywiad wojskowy H U R, zawierające rozmowę telefoniczną rosyjskiego cywila w regionie, potwierdziły skalę tego horroru w wypowiedziach miejscowej ludności. Na nagraniu kobieta z Biełgorodu z przerażeniem mówi, że rosyjscy piloci zrzucili na nasz region łącznie osiem bomb w ciągu zaledwie jedenaście dni. Wyobrażacie to sobie? Jak szczegółowo wspomnieliśmy we wstępie do filmu, to osiem bomb w ciągu zaledwie jedenaście dni. To oznacza, że prawie każdego dnia twoja własna armia zrzuca ci bombę na głowę. Ale chwila, obraz jest jeszcze szerszy. Według danych kanału Astra od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku rosyjskie samoloty zrzuciły co najmniej sto trzydzieści trzy bomby lotnicze na rosyjskie regiony przygraniczne i terytoria okupowane. Inne źródło podaje liczbę sto dwadzieścia osiem. Niezależnie od tego, która liczba jest prawidłowa, rzeczywistość pozostaje niezmieniona. Rosja przeprowadziła w tym roku więcej nalotów na własne terytorium niż wróg na swoje. Ta statystyka jest postrzegana jako bezprecedensowy dowód niekompetencji w historii lotnictwa wojskowego. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kolejny rosyjski bombowiec zrzucił na obwód biełgorodzki potężną bombę F A B trzy tysiące, uważaną za jedną z najpotężniejszych broni niejądrowych. Czy możecie to sobie wyobrazić? Trzy tony rażenia spadły nie na front ukraiński, a na rosyjskie wioski. Tej serii błędów nie da się wytłumaczyć jedynie usterkami technicznymi. Ta sytuacja może świadczyć o całkowitym wyczerpaniu psychiki i talentu rosyjskich pilotów. Piloci tak bardzo boją się wejścia w zasięg rażenia ukraińskich systemów obrony powietrznej, że pospiesznie zrzucają bomby z bezpiecznej odległości jeszcze nad terytorium Rosji i uciekają. Kiedy strach łączy się z niekompetencją, rezultatem nie jest ostrzał sojuszniczy, lecz tchórzliwy ostrzał. Piloci wolą zrzucić amunicję na własnych obywateli i wrócić do bazy, niż wykonać misję i stawić czoła rakietom Patriot na ukraińskim niebie. A ten wybór skutkuje eksplozją stacji transformatorowej w Biełgorodzie i wieloma innymi niefortunnymi atakami bombowymi. Takie sytuacje prowadzą do rezultatu, który pogrąża dziesiątki tysięcy ludzi w ciemności, ujawniając, jak pusta jest obietnica ochrony ze strony Kremla. Jednak rozkład rosyjskich sił powietrznych nie ogranicza się do przestrzeni powietrznej. Stał się on zabójczy nawet na ziemi w hangarach, które powinny być najbezpieczniejszymi miejscami. Patrząc z szerszej perspektywy, to nie maszyny się zużywają, ale ludzie, którzy nimi operują. Przerażający incydent, który miał miejsce niedawno i został szczegółowo opisany przez The Sun, stał się najbardziej groteskowym przykładem tego wyczerpania.
Na rosyjskiej bazie lotniczej dwóch pilotów i bombowiec zaparkowany w hangarze nagle wystrzelili swoje katapultowane fotele. Był jednak jeden szczegół, o którym zapomnieli lub go zignorowali. Nad nimi nie było nieba, lecz betonowy dach hangaru. Mechanizm katapultowy został uruchomiony, rakiety odpaliły, a dwaj rosyjscy lotnicy zginęli w straszliwych okolicznościach, uderzając w betonowy sufit z prędkością bliską prędkości dźwięku. Chociaż rosyjskie kanały lotnicze, takie jak Fighter Bomber, opisują to jako wypadek, incydent ten dowodzi, że poziom wyszkolenia, dyscypliny i zdrowia psychicznego personelu jest na bardzo niskim poziomie. Wyciągnięcie fotela katapultowego w hangarze to bardzo interesujący przykład błędu. Mogło to być albo śmiertelna ignorancja, albo wynik umysłu, który nie wie już, co robi, ma nerwy napięte. Jak stwierdził rzecznik ukraińskich sił powietrznych Jurij Enot, ten incydent jest kolejnym ogniwem w długim łańcuchu rosyjskich błędów. Ale jest jeszcze jeden koniec tego łańcucha błędów. Ci, którzy wybierają zdradę zamiast śmierci, pieniądze zamiast lojalności. Możliwości rosyjskich pilotów się kurczą. Albo wystartujesz wadliwym samolotem i zbombardujesz własne miasto, zginiesz w hangarze z powodu własnego błędu, albo rozważysz trzecią opcję, tę, która najbardziej przeraża Kreml, czyli poddanie się. Przypomnijmy sobie, jak ukraiński wywiad w sześciomiesięcznej operacji o kryptonimie Basztankara przekonał rosyjskiego pilota śmigłowca Mi osiem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pilot wylądował nie tylko on sam, ale także jego śmigłowiec załadowany częściami zamiennymi do myśliwców w ukraińskiej bazie w Połtawie. Co otrzymał w zamian nagrodę pieniężną w wysokości pięćset zero dolarów i gwarancję bezpiecznego życia dla siebie i swojej rodziny. Chociaż ten incydent może wydawać się niebezpośrednio związany z zamachami w Biełgorodzie, patrząc na niego z szerszej perspektywy, dostrzegamy związek między tymi dwoma przykładami. Ponieważ jest to dowód na to, że rosyjscy piloci nie walczą już o sprawę. Jeśli pilot zdradzi swój kraj i odda swój helikopter w ręce wroga, jaką motywację mogą mieć ci, którzy pozostali? Ci, którzy zbombardowali Biełgorod, to pozostali zdemotywowani, przestraszeni i niekompetentni. Kreml tak słabo szkoli pilotów, wywiera na nich tak dużą presję i umieszcza ich w tak zawodnych samolotach, że dla pilotów ucieczka na Ukrainę lub losowe zrzucanie bomb i powrót do bazy stają się bardziej racjonalną opcją niż bohaterska śmierć.
Rosyjskie siły powietrzne zdają się być rozdarte między niedociągnięciami technicznymi takimi jak nieotwierające się skrzydła, a kryzysami kadrowymi takimi jak dezercje i wypadki w hangarach. Awaria zasilania w Biełgorodzie to zatem nie tylko awaria prądu. Sytuacja ta może przejść do historii jako symbol momentu, w którym rosyjska potęga militarna ugięła się pod własnym ciężarem. Armia, która w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zrzuci sto dwadzieścia osiem bomb na własne terytorium, nie może być nazywana supermocarstwem. Piloci, którzy rozbijają się o sufit własnego hangaru, nie mogą być nazywani geniuszami wojskowymi. Można ich uznać za ofiary wojny, którą Kreml uparcie kontynuuje. Jak widać, wojna Putina przekroczyła granice Ukrainy i odbiła się echem w Rosji. Mieszkańcy Biełgorodu, siedząc dziś w ciemnościach, tak naprawdę obserwują zapowiedź przyszłości Rosji, bo tym pilotom, tym samolotom i tym bombom się nie wyczerpią. Prawdopodobnie po prostu popełnią więcej błędów. A kolejny błąd może uderzyć nie tylko w stację transformatorową, ale w znacznie ważniejszy cel rosyjski, być może w elektrownię jądrową lub zatłoczone centrum miasta. Zatem największym zagrożeniem dla Rosji nie jest już NATO, lecz te zardzewiałe bomby w jego arsenale i wyczerpani piloci w kokpicie. Imperia nie niszczą ciosy z zewnątrz, lecz pęknięcia od wewnątrz. A eksplozja, którą słyszeliśmy dziś w Biełgorodzie, może być właśnie tym trzaskiem. Podczas gdy rosyjscy piloci wysadzają własne stacje transformatorowe ze strachu lub niekompetencji, po drugiej stronie frontu toczy się zupełnie inna wojna powietrzna. Ukraińskie siły powietrzne podążają w dokładnie przeciwnym kierunku niż systemowy upadek Rosji i robią to z niesamowitymi danymi wywiadowczymi. Ich zasoby są bardzo małe w porównaniu z setkami rosyjskich odrzutowców, a ich maszyny są stare, pochodzące jeszcze z czasów sowieckich. Jest jednak zasadnicza różnica. Ukraińskie siły powietrzne latają nie tylko po to, by przetrwać, ale by osiągać wyniki. Podczas gdy Rosja zrzuca sto dwadzieścia osiem bomb na własne terytorium, ukraińscy piloci trafiają w najważniejsze cele Putina z precyzją nawet z odległości setek kilometrów. To nie tylko różnica w umiejętnościach pilotażu, ale także w sposobie myślenia, technologii i adaptacji. Największym osiągnięciem Ukrainy jest połączenie ograniczonych zasobów z niesamowitą pomysłowością i zachodnią technologią. Podczas gdy rosyjscy piloci walczą z tanimi zestawami skrzydeł, aby stare bomby F A B były inteligentne, ostatecznie bombardując własną infrastrukturę cywilną. Ukrainie udało się zintegrować amunicję precyzyjnego naprowadzania zgodną ze standardami NATO w swoich starych radzieckich samolotach odrzutowych.
Było to osiągnięcie uważane za niemożliwe w inżynierii lotniczej. Najlepszym przykładem jest użycie pocisków J D A M R, czyli Joint Direct Attack Munitions. Ukraińscy piloci wystrzeliwują tę amunicję ze swoich starych myśliwców mig dwadzieścia dziewięć i nawet nie wchodząc w zasięg rosyjskiej obrony przeciwlotniczej niszczą z precyzją dowództwo floty czarnomorskiej, kluczowe bazy lotnicze na Krymie czy rosyjskie linie logistyczne. Podczas gdy rosyjski pilot nie trafia we własny transformator, ukraiński pilot trafia w skład amunicji oddalony o sto kilometrów. Ten ostry kontrast może ujawnić słabość militarną Rosji na polu bitwy nawet dla najwierniejszych zwolenników Putina. Ta sytuacja znacznie zwiększa presję na rosyjskich pilotów. Nie boją się już tylko śmiercionośnych pocisków S trzysta nadlatujących z ziemi. Jednocześnie muszą stawiać czoła precyzyjnym dalekosiężnym atakom ukraińskich systemów J D A M z powietrza. Niewielka, ale śmiercionośna obecność Ukrainy w powietrzu od początku wojny podważała tezę Putina o przewadze w powietrzu. Jaki jest więc sekret sukcesu ukraińskiego pilota? Odpowiedź leży w motywacji, szkoleniu i adaptacji. Podczas gdy rosyjscy piloci wolą losowo zrzucać amunicję i uciekać, by ratować życie. Ukraińscy piloci traktują każdy lot tak, jakby był ich ostatnim, broniąc ojczyzny. Szkolenie, które przeszli na Zachodzie, nauczyło ich nie tylko pilotowania samolotu, ale także opracowywania taktyk dostosowanych do wymogów współczesnej wojny. Ich kreatywność w łączeniu starych radzieckich odrzutowców z nowoczesnymi systemami czujników i uzbrojenia jest najbardziej uderzającym dowodem tej adaptacji. Ta historia sukcesu jawi się jako zwiastun znacznie większego zagrożenia dla Rosji. Mówimy o F szesnaście. Te myśliwce to nie tylko szybsze i nowocześniejsze maszyny. F szesnaście to potwierdzenie luki operacyjnej, szkoleniowej i technicznej, z jaką borykają się rosyjskie siły powietrzne. Skoro Ukraina potrafi być tak niszczycielska starymi migami, to wyobraźcie sobie F szesnaście. Odkąd te myśliwce weszły do ukraińskiej floty powietrznej, roszczenia Putina do kontroli nad przestrzenią powietrzną całkowicie upadły. Tymczasem sukcesy Ukrainy ujawniają Rosjanom dwie kolejne bolesne prawdy. Po pierwsze, żołnierze opłacani za pieniądze jak pilot Mi osiem, który uciekł za pięćset zero dolarów, nie są tak wiarygodni jak piloci walczący za ojczyznę. Po drugie, niezwyciężona armia rosyjska, jak twierdzi Kreml, nie jest w stanie trafić nawet we własne transformatory, podczas gdy armia ukraińska potrafi uderzać precyzyjnie, odcinając Kremlowi najcenniejsze skrzydła logistyczne. Ta sytuacja po raz kolejny podważa wysiłki Putina, by ukryć przed swoim narodem koszty wojny, tak jak robił to podczas kryzysu gospodarczego. Rosjanie nie patrzą już tylko na puste półki w supermarketach.
Patrzą na szczątki bomb spadających na ich własne transformatory. A te szczątki pokazują im, że nie są bezpieczni w rękach własnych przywódców. Co o tym sądzicie? Czekamy na wasze komentarze i polubienia. Dziękujemy za oglądanie.